Poproszę jeszcze tych jabłek, tak z kilogram. Więcej bym wzięła, ale będę miała za ciężko na te moje plecy.
Proszę bardzo. Może na zmianę pogody panią plecy bolą. Teraz to ciągle albo słońce, albo śnieg.
Dokładnie. Ale w końcu, jak to się mówi, w marcu jak w garncu.
Persefona, kopelat.
A, witaj, witaj, Hero. To prawda, chwilę się nie widziałyśmy.
E tam chwilę. Od czasu przemienienia nie spotkałyśmy się ani razu. No ale powiedz, gdzie trafiłaś? Jaką rodzinę zgotował ci Zeus?
A wiesz, to właściwie ta rodzina pochłania mi tyle czasu. Dostałam córkę i wnuczkę.
O, przewalone. Masz kupę roboty pewnie. Ja tam trafiłam do wielkiej willi. Mam tylko pokojówkę, lokaja i święty spokój. Współczuję ci z całego serca.
Wiesz, właściwie to...
No weź daj spokój, nie wmawiaj mi, że ci to pasuje. Nie załamuj mnie. Taka imprezowiczka i tak dalej, a tu jakiś dzieciak na głowie. Na pewno ci się nie chce. Pewnie żałujesz tego przemienienia, co?
No, <laughs> faktycznie, mam tyle roboty.
O, czekaj. Widzisz, Eris tutaj się gdzieś kręci. Miałyśmy się spotkać. Może gdzieś skoczymy razem. Albo zapraszam do mojej willi na drinka.
Wiesz, właściwie to ja...
O, jest, idzie.
Dzień dobry, miłe panie. Persefona, no słuch o tobie zaginął. Gdzie się podziewałaś?
Zarobiona jest. Wnuczkę dostała.
Oj, nie będzie tak źle. Zaraz podrośnie i będziesz miała spokój. Mówię ci, ja to dostałam męża i nastoletnią córkę. Sama się sobą zajmuje praktycznie. Ma swoje sprawy.
Dziewczyny, fajnie, że na siebie wpadłyśmy, ale właściwie to ja muszę już iść.
No, jak mus to mus. Znajdź mnie na fejsie, jakoś się może umówimy, co? A co u Hadesa dalej w ciągu imprezowym?
Ja to właściwie nie bardzo wiem, co u niego. Czasem tylko dzwonimy do siebie, ale to tyle.
Chyba mocno wczułaś się w to ziemskie życie. Całkiem ci się wszystko przestawiło. To podobnie jak u Narcyza i Afrodyty. No ale dobra, leć skoro musisz, ale odezwij się. Na razie.
Odezwę się na pewno. Na razie, dziewczyny.
Pa, trzymaj się.
Nie wiem, Hero, jak ty, ale ja sądzę, że trzeba tę nasze Persefonę jakoś zaktywizować towarzysko.
W pełni się zgadzam. Zorganizujemy u mnie babskie spotkanie. Zaprosimy też inne dziewczyny. Jakoś przekonam Persefonę, nawet szofera mojego po nią wyślę.
Zapowiada się fantastyczne spotkanie.
A, zatem twierdzicie, że tęsknicie za ziemią i za ludźmi?
No tak, jasne, właśnie, dokładnie.
Szczerze mówiąc, życie na Olimpie już nie jest takie jak wcześniej.
Dokładnie. Na ziemi było tak jakoś
prawdziwiej.
Dobitniej.
Było tak normalnie, a tutaj są nudy. Słyszysz, Zeusie? Nudy.
A tak w ogóle to o co chodzi? Że ty znów kobietą jesteś? Jakaś specjalna okazja?
A tak, lubię sobie pozmieniać od czasu do czasu. Takie boskie przywileje, których wy chcecie się wyrzec na własne życzenie. Ciągle wam mało. Przecież umówiliśmy się, że możecie schodzić na ziemię ile tylko chcecie.
No tak, ale najgorsze jest to, że musimy się ukrywać. Jak mam kogoś poznać, kiedy muszę się ukrywać?
A kogo ty chcesz poznawać?
No nie wiem, ludzi. Im nas więcej, tym lepiej. Chciałbym pójść wreszcie do klubu, na imprezę i normalnie wypić piwo, a nie ten nektar i nektar.
A ja to bym poszła znów do tych miłych pań, które nam wydrukowały mapkę i wskazały drogę, jak szukaliśmy Orfeusza. Pamiętasz, Posejdonie?
No, pamiętam szczególnie jak chciały mi zajumać trójząb, ale w sumie i tak bym wpadł. Na herbatkę, tylko nie na nektar.
Tak was słucham i kompletnie nie rozumiem, co widzicie w ziemi i tych całych słabych ludziach. Dobra, ale czemu właściwie mają służyć te żale?
Zeusie, no bo chodzi o to, że Atena wspomniała nam o przemienieniu.
Tak, i my wszyscy zdecydowaliśmy i chcemy przemienienia.
A raczej żądamy.
Bogowie, czy wy zdajecie sobie sprawę, z czym to się wiąże? Zostalibyście ludźmi słabymi, zwykłymi śmiertelnikami. Moglibyście ucierpieć, uszkodzić sobie ciało.
Ale moglibyśmy też żyć i być szczęśliwi.
Dokładnie tak. Zeusie, my już długo o tym myśleliśmy. Dogadaliśmy się nawet wstępnie z innymi bogami, kto mógłby przejąć nasze funkcje. Jesteśmy pewni i gotowi.
Wszyscy. No, oprócz Orfeusza. Twierdzi, żeby się nie odnalazł.
Ech, Dajcie mi chwilę do namysłu. A co mi tam? Dobra, to będzie nawet całkiem zabawne.
Nie tak prędko. Mam swoje warunki. Każdemu z was wymyślę, stworzę i przydzielę dom i najbliższe otoczenie, rodzinę. Tak, jak mi się będzie podobało. Bez tego się nie zgadzam. He, he, to będzie nawet zabawne.
Cześć.
Cześć, mamo. No, czekamy na ciebie i czekamy.
Wybaczcie, spotkałam dawne koleżanki na targu i jakoś mnie tak zagadały. Potem autobus mi się spóźnił. Przez ten nagły śnieg.
Koleżanki? No to super. Może je kiedyś zaprosisz na kawę?
A czy ja wiem? Może. No nie wiem.
Mamo, powinnaś czasem spotykać się ze znajomymi. Doceniam, że mi pomagasz przy małej, ale musisz mieć też własne życie.
Oj, czepiasz się i czepiasz ciągle tego.
Nie czepiam się. Po prostu chcę, żebyś była szczęśliwa, a nie tylko obowiązki i obowiązki.
Babcia!
No cześć, mój mały człowieku. Zobacz, jakich jabłek nakupiłam. Częstuj się. Tylko umyj najpierw.
No to ja wychodzę. Trzymajcie się, papa. Do zobaczenia wieczorem.
Pa, mamo!
No leć, leć. My tu sobie posiedzimy.
Babciu,
Słucham, kochanie.
a co to jest szczęście?
Ojej, a cóż to za pytanie? Nie wiesz, co to jest? Każdy przecież wie.
No, tak jakby trochę wiem, ale trochę nie wiem. No więc co to jest?
No, właściwie
Nie wiesz, babciu?
chyba tak jak ty. Trochę wiem i trochę nie wiem. Mam propozycję. Obie postaramy się poszukać odpowiedzi na to pytanie i jak następnym razem spotkamy się, to opowiemy, czego udało nam się dowiedzieć.
Okej, super.
Halo?
Cześć, Persefono. Dzięki, że mnie dodałaś do znajomych.
Nie ma sprawy. Eris też dodałam. Pisałam już z nią trochę na fejsie.
A widzisz, bo ja właśnie dzwonię w tej sprawie.
W sprawie Eris?
No tak, w sprawie Eris, twojej, mojej i innych dziewczyn. Słuchaj, organizuję jutro takie małe spotkanie u mnie w willi i musisz koniecznie wpaść.
Ale...
Posłuchaj mnie, zanim z góry odmówisz. To spotkanie całkiem na luzie i w każdej chwili mój kierowca będzie mógł cię odwieźć. Masz moje słowo.
A kto będzie?
Będzie Eris, Demeter i nawet Afrodyta się wyrwie od Narcyza z tej całej ich przyczepy. Domek na kółkach, też coś. Atena coś wspominała, że wpadnie, ale jeszcze nie potwierdziła.
Wiesz co? Będę. Przyjdę.
Doskonale. Wyślę ci zaraz dokładny adres.
Będę czekać. To pa, do zobaczenia.
Na razie.
Persefono, to super, że się zjawiłaś. Ja też się trochę izolowałam, ale postanowiłam, że koniec z tym.
Zabawnie wyszło, że Zeus połączył ciebie i Narcyza. Afrodyto, a co wy tam w ogóle robicie w tym kamperze?
No jak to co? Mieszkamy. Czasem gdzieś nas poniesie i zwiedzamy.
A odpowiada ci takie życie? W sumie to tylko we dwoje, no i na takiej malutkiej przestrzeni.
Właściwie to tak. Czasami mam już dość tego Narcyza, ale relacja z nim dała mi też możliwości, aby dowiedzieć się więcej o sobie samej.
I zgadnijcie, co teraz najbardziej uszczęśliwia naszą Afrodytę.
Pewnie suknie i szpileczki.
Wiele się zmieniło, dziewczyny. Dostrzegłam piękno także w innych rzeczach. Najszczęśliwsza jestem, gdy wieczorami, w ciszy i spokoju, coś wycinam, dziergam i plotę. Jednym słowem pokochałam rękodzieło.
No proszę, brzmi fajnie, ale twój głos już nie. Co się z nim stało?
Oj tam, zaziębiłam się trochę. Nic takiego.
Przewiało ją w przyczepie. Dawajcie szklanki, dziewczyny, bo widzę, że już puste. Zrobimy doleweczkę.
Demeter, opowiedz, co tam u ciebie i twojego nowego braciszka.
Braciszka?
Tak, podczas przemienienia Zeusowi osunął się piorun i coś się pomieszało i razem z Posejdonem przydzielono nam to samo mieszkanie. Nie za bardzo było wyjście, więc zostaliśmy takim jakby rodzeństwem.
I jak wam się żyje?
Na ogół całkiem nieźle. Jesteśmy domem tymczasowym dla wielu zwierząt. Po mojej stronie są głównie gryzonie, a Posejdon ma całą ścianę z akwariami.
Najśmieszniej jest, jak Hades ich odwiedza i wszystkie chomiki od niego uciekają.
Tak, wiem.
To przez zapach tych trzech kotów. Niewiarygodne, że Hadesowi przypadły koty i życie na poddaszu. Niezły psikus ze strony Zeusa.
Tak, ale z tego co wiem, jest zadowolony.
Tak, Hades jest w swoim żywiole. Otacza się ludźmi i organizuje imprezy. Niewiele się u niego zmieniło poza tym, że teraz może chodzić do klubów.
A ja uważam, że zmiany dobrze robią człowiekowi. Popatrzcie na mnie, kto by pomyślał, że zostanę youtuberką i będę nagrywała odcinki i robiła wywiady z różnymi ludźmi. Swoją drogą, Afrodyto, czekam na obiecany wywiad z tobą i Narcyzem o waszych ostatnich podróżach.
Tak, pamiętam. Na pewno niedługo wpadniemy.
Spójrzcie za okno, słońce wyszło.
No cuda się dzieją z tą pogodą.
Marcowe uroki.
Jak było wczoraj z panią opiekunką, kochanie?
Mogło być, chociaż wolę spotykać się z tobą.
A co ciekawego robiłyście?
Poszłyśmy na spacer i lepiłyśmy bałwana. No ale potem słońce wyszło, zrobiło się ciepło i dziś już go prawie nie ma. A ty co wczoraj robiłaś, babciu?
Wiesz, widziałam się z dawnymi koleżankami. Czy pamiętasz może naszą ostatnią rozmowę?
Pamiętam. Miałyśmy się dowiedzieć, co to znaczy szczęście.
No właśnie, ja chyba już jestem gotowa, aby odpowiedzieć na to pytanie. Szczęście to mieć wokół bliskich ludzi, ale też czas dla samego siebie.
To posiadanie pięknych rzeczy i bogactwa, ale też dzielenie się nim z innymi.
Szczęście to dobra zabawa z ludźmi, ale też pomaganie słabszym w tych gorszych chwilach.
Szczęście to też spokój i brak zgiełku, a także odkrywanie własnych talentów.
I praca dająca satysfakcję.
A przede wszystkim szczęście to widzieć uśmiech na twarzach bliskich osób.
Widzisz, szczęście ma różne oblicza. Nie ma żadnych ograniczeń. Każdego dnia możemy przeżywać je w inny sposób. A tobie czego udało się dowiedzieć o szczęściu?
Ja byłam szczęśliwa, jak lepiłam bałwana z panią opiekunką. Ale jeszcze szczęśliwsza, że mogłam tobie o tym opowiedzieć. I ostatnio też, bo mama się uśmiechała.
Widzę, że dokładnie wiesz, o czym mówię. To szczęście mieć taką mądrą wnuczkę.
I szczęście mieć babcię.
Zrealizowane dzięki wsparciu miasta